Firma Moderna, znana z produkcji szczepionek przeciwko COVID-19, obniżyła prognozy przychodów na 2025 rok o około miliard dolarów. To wywołało z kolei gwałtowny spadek wartości akcji o niemal 17% podczas jednej sesji. Nowa prognoza jest znacznie niższa od wcześniejszych oczekiwań przychodów podawanych jeszcze we wrześniu 2024 roku. Wtedy to firma mówiła o przychodach rzędu od 2,5 do 3,5 miliarda dolarów, no więc teraz podaje wartości o nawet 1/3 do połowy niemalże mniejsze. Moderna wskazała na cztery kluczowe czynniki, które mają wpłynąć negatywnie na jej wynik. Po pierwsze, to zwiększona konkurencja na rynku szczepionek COVID-19, gdzie udział Moderny w rynku detalicznym w Stanach Zjednoczonych spadł z 48% w 2023 do 40% na koniec 2024. Do tego mamy malejące wskaźniki szczepień, bo liczba szczepień przeciwko COVID-19 w Stanach Zjednoczonych spadła o około 7% w 2024 roku, a w tym wszystkim dochodzi niepewność co do kontraktów produkcyjnych z niektórymi krajami i zalecenia CDC dotyczące ponownego szczepienia przeciwko RSV, które są luzowane, no i zdecydowanie mogą wpływać na dalsze obniżenie popytu. Żeby zminimalizować wpływ tych wszystkich wyzwań, Moderna planuje obniżyć koszty operacyjne w 2025 roku o miliard dolarów i dodatkowo o 500 milionów dolarów w 2026. Nie wydaje się jednak, że to będzie w stanie zmienić trend, bo sprzedaż szczepionek Moderny regularnie spada. Jeszcze w 2022 roku firma osiągała 18 miliardów dolarów przychodu, potem w 2023 było to niecałe 7 miliardów, a teraz w 2024 około 3 miliardów. Wszystko przez bardzo i szybko malejące zainteresowanie szczepieniami już po zakończeniu pandemii. No to wszyscy przeciwnicy szczepień na COVID-19 wydaje się, że mogą otwierać powoli szampana.